Polska Moc Biznesu na Forum Ekonomicznym w Karpaczu, a w naszym studiu wspaniały gość, pani minister Agnieszka Ścigaj. Pani minister,
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
pani zajmuje się sprawami integracji społecznej. Teraz takim niesłychanie ważnym tematem integracyjnym to jest oczywiście ta ogromna rzesza obywateli, czy raczej głównie obywatelek Ukrainy, które przyjechały do Polski i ku zdumieniu niektórych znalazły pracę, wchodzą na nasz rynek i budują naszą gospodarkę.
Tak, rzeczywiście moment, w którym pojawił się po pierwsze mój urząd, a po drugie myślenie o tym, że potrzebny jest nam taki dokument jak strategia włączenia społecznego, to jest moment, w którym zbiegł się z tym, że rzeczywiście pojawiło się u nas bardzo dużo osób, które potrzebują tego, żeby pomóc im zaistnieć w lokalnych społecznościach, żeby mogły pracować, funkcjonować, uczyć się, bo nie wiemy, jak długo z nami zostaną. Te goście z Ukrainy sami tego też nie wiedzą. Niektórzy nie mają do, do czego wracać, niektórzy chcą z nami zostać i, i jakoś budować, powiedzmy sobie otwarcie, naszą gospodarkę, ale ich gospodarkę. Tak jakby jesteśmy sobie wzajemnie potrzebni. I potrzeba takich krótkich, ale bardzo skoordynowanych działań w różnych obszarach, jak mieszkalnictwo, edukacja i rynek pracy, bardzo kluczowy do tego, aby ktoś nie był cały czas tym oczekującym pomocy, aby był rzeczywiście aktywną osobą, która już sama nawet może tą pomoc w jakiś sposób generować, na przykład dla swojej rodziny, która jest w Ukrainie, albo dla nas, patrząc i budując rynek pracy, nasz krajowy produkt brutto, bo przecież to są ludzie, którzy chcą pracować z nami.
Dodajmy, że udało się to przeprowadzić tak naprawdę bezkonfliktowo. Nie słyszymy, media nie donoszą, nie, nie epatują nas tym, że są jakieś problemy. Bezrobocie jest niezmiernie niskie, więc można powiedzieć, że nie tylko nic złego się nie stało, ale z punktu widzenia naszego państwa to chyba uchodźcy nam pomagają w tej chwili.
Znaczy, to jest ewenement naprawdę na skalę światową. My jako naród, łącząc współpracę ponad jakimikolwiek podziałami, nie mówię już o politycznych, ale podziałami między sektor pozarządowy, rządowy, obywateli czy biznes, wszyscy jakby solidarnie zrozumieliśmy, że po pierwsze trzeba pomóc w tej trudnej pierwszym momencie sytuacji, a po drugie, że jest nam blisko razem i że ten obrona granicy czy obrona Ukrainy to jest nasz wspólny interes, więc tak naprawdę otwarliśmy swoje domy, otwarliśmy serca i nauczyliśmy się tej pięknej pomiędzysektorowej współpracy. I teraz Warto to wykorzystać do tego, żeby dla nas, i nie tylko już mówiąc o Ukraińcach, ale o wszystkich, którzy potrzebują jakiegokolwiek wsparcia państwa, żeby łączyć te elementy i łączyć nas w tej pełnej współpracy, bo wtedy tak naprawdę osiągniemy tylko efekt. Efekt, o którym pan powiedział, czyli rzeczywiście, że te osoby, które wydawałoby się na samym początku, że będziemy ciągle im pomagać, to one akurat zaczynają pracować, zaczynają pracować w obszarach, w którym u nas brakuje rąk do pracy, jak na przykład usługi społeczne, opieka nad starszymi, pomoc osobom niepełnosprawnym, bo przyjechały kobiety, czy wsparcie przy opiece nad dziećmi. Zaczynają pracować, płacić podatki, płacić Z U S i ostatni raport Instytutu Ekonomicznego wskazuje, że w ostatnich miesiącach pół procent produktu krajowego brutto, tego, który w tej chwili on być może tak szybko nie rośnie, ale dalej jest na plusie, to są ręce do pracy Ukraińców. Więc rzeczywiście możemy powiedzieć tak, że pomagaliśmy, ale też inwestowaliśmy i ta pomoc musi być właśnie na tyle mądra, żeby zainwestować w człowieka, który tak naprawdę stanie się naszym kapitałem, no i też takim jakby dobrym współlokatorem, sąsiadem.
Pani minister od, od, od lat jest, jeszcze jako poseł również, była orędowniczką łączenia różnych sektorów do współpracy, prawda? A w, z jednej strony dużo się o nas mówi o różnym, różnych formach partnerstwa publiczno-prawnego, buduje się społeczeństwo obywatelskie, ale chyba jeszcze mamy sporo do odrobienia, żeby połączyć biznes, sprawy społeczne, politykę i na przykład samorząd.
Znaczy ja twierdzę, że tak jak w przypadku um, kryzysu migracyjnego dojrzała w nas myśl do tego, żeby budować strategię, która szerzej patrzy na włączanie ludzi w społeczeństwo, tak w tym wypadku też chyba przyszedł taki moment, w wypadku kryzysu, że jeżeli nie uruchomimy równolegle i partnersko wszystkich trzech sektorów, które będą każdy dawał do siebie, od siebie to, co ma, czyli sektor pozarządowy, ludzi z pasją, z wiedzą i, i zaangażowaniem, biznes, który ma pieniądze, ale też już ma coraz bardziej myślenie prospołeczne i takie, że wynikające pewnie ze strategii biznesu, że zainwestowanie społeczne tak naprawdę też im się zwróci, ponieważ będzie dobry konsument, który tak naprawdę kupi od nich produkty. No i rząd, który dysponuje naszymi podatkami, pieniędzmi i musi tak je kierować w taki sposób, aby pomoc państwa była tylko w tych momentach, gdzie ona jest niezbędna, a nie nad wyraz. I jeżeli te trzy sektory zaczną ze sobą współpracować, prosty przykład, przy tworzeniu miejsc pracy, na przykład dla osób, które mają na rynku trochę trudniej. Są uchodźcami, nie znają języka, są osobami niepełnosprawnymi, mają większe potrzeby przygotowania stanowiska pracy. Jeżeli państwo wesprze w tym obszarach deficytowych, na przykład da przeszkolenie językowe, biznes powie, że przyjmie do pracy, bo potrzebuje rąk do pracy i stworzy miejsce pracy, tak? I organizacja pozarządowa, która wesprze w takiej integracji społecznej w lokalnej społeczności, kulturowej, społecznej, psychologicznej, to mamy tak naprawdę zdrową rodzinę, zdrowe osoby, które są gotowe do pracy, do wypracowania podatków i Walczenia z kryzysem, bo przecież mówi się o kryzysach różnego rodzaju, ale tak naprawdę te kryzysy się nam skumulowały i de facto taki kryzys powoduje w ogóle takie obniżenie aktywności społecznej, zniechęcenie, spada nam takie poczucie szczęścia w społeczeństwie, co bardzo bezpośrednio przekładać się może na to, że po prostu będzie gorzej finansowo i trudniej. Dlatego pełna mobilizacja tych trzech sektorów, wypracowanie takich um, mechanizmów, o, które w tej chwili są obciążone naszym takim myśleniem, że polityk nie będzie współpracował z biznesem albo N G Os nie będzie współpracował z biznesem, bo N G Os to jest ten taki charytatywny, biznes to jest ten biznesowy, a polityk to musi być taki absolutnie z daleka od wszystkich, żeby nie podejrzewać. Nie, właśnie trzeba zmienić trochę myślenie i powiedzieć, że my mamy każdy z nas swój potencjał, swoje cele różne, ale tak naprawdę jeden wspólny cel, stworzyć dobrobyt państwa, w którym wszystkim nam się będzie dobrze żyło.
O tej współpracy biznesu, polityki, sektora pozarządowego z panią minister Agnieszką Ścigaj mam nadzieję, że porozmawiamy również siódmego listopada na Stadionie Narodowym Kongres E S G Polska Moc Biznesu. A dzisiaj dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam serdecznie w listopadzie.
Dziękuję. Do zobaczenia.